Siemanko, witam Państwa bardzo serdecznie, a dzisiaj film, na który wszyscy czekali. W tym odcinku pokażę wam, co dzieciaki potrafią odwalić, gdy Poppy Playtime wejdzie im za mocno. A w sumie to po tytule już wiecie, co tutaj będzie, także ja nie wiem, po co się w ogóle produkuje. Oglądajcie, bo to będzie jedyny w swoim rodzaju odcinek. A jeżeli chcesz, mój drogi widzu, zgarnąć 30 zł PSC, to zostaw suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę i napisz komentarz dotyczący odcinka. Aby być branymi pod uwagę, musicie także zaobserwować mojego Insta PrzemoPBG, do którego link jest w opisie. Tam dowiesz się, czy ci się udało. Jedziemy z tym śledziem. I na sam początek pokażę wam prawdziwego eksperta od Poppy Playtime. Można by rzec, że jest to prawdziwy profesor habilitowany od Poppy Playoznawstwa. To m.in. on pokaże wam, co się stało z Kissy Missy i to w jaki sposób, zaraz zobaczycie. Jeżeli byliście ciekawi, co się stało z Kissy Missy, no to wpadła w antenę? Ja sam nie wiem, dlaczego on tak męczy tę biedną maskotkę. Może sam przeprowadza eksperyment 1006. Ej, to jest jakiś pomysł. Ale to jeszcze nie koniec jego filmów.
Numer 4, nie mogę się wkurzyć.
Ja nie wiem, co autor tych filmów miał na myśli. Nie mogę się wkurzyć? To jakiś challenge?
Dobra, jestem wesoły. To nie było wkurzające. Co ty, gościu, robisz z tą kis...
No i co znowu zrobiła ci ta biedna Kissy Missy? Ja chyba zgłoszę to do jakiegoś urzędu, żeby zabrali ci prawa rodzicielskie do tej zabawki.
Dobra! O, smyk! Hej, nie bij Kissy Missy!
No właśnie, co ty, gościu, z nią robisz w ogóle?
Moje ulubione zabawki Among Us. Co ty robisz?
On sam sobie zadaje te pytanie, rozdwojenie jaźni czy jak? Ja nie wiem, on sam sobie po prostu ciągle zaprzecza.
Chłopie, przegrałem challenge!
Aha, czyli to jednak był challenge. No bardzo ciekawy naprawdę i bardzo kreatywny. A wam jak się podobał? Jak wiecie, wydałem już 3 piosenki o Poppy Playtime, które na pewno dobrze znacie. Jednak niektórzy gracze także próbują iść moim śladem i robią piosenki o Poppy Playtime. Wychodzi to z lepszym lub gorszym skutkiem, dlatego posłuchajcie tego.
To Huggy Wuggy jest, to on, uciekam stąd.
Ja myślę, że tekst tutaj naprawdę robi największe wrażenie.
Ej, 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 wchodzę gdzieś i indziej.
Jest przemyślany i ma naprawdę głęboki sens, no prawda, nie zgadzacie się ze mną?
Niestety to on, to Huggy Wuggy.
Moim zdaniem jest to arcydzieło i jeszcze ten wokal czyściutki.
Tylko on, niestety, ją, to Huggy Wuggy jest.
Jestem po prostu w szoku, że nie ma tutaj żadnych przesterów. A tak na poważnie, kolego, no to fajna próba, fajnie, że próbujesz. I propsik dla ciebie, ale następnym razem nie puszczaj tak głośno bitu. I napisz sobie jakiś tekst, bo wydaje mi się, że lecisz trochę na spontanie. Czekam na kolejną piosenkę od ciebie.
Jak wiecie, apetyt rośnie w miarę jedzenia. Tak pewnie jest też w waszym przypadku, gdy oglądacie ten film, dlatego im dalej w las, tym śmieszniejsze nagrania dla was przygotowałem. W ramach wstępu powiem wam, że ten turbo fan Poppy Playtime nie miał na czym grać w swoją ukochaną grę. Dlatego poszedł do swojej mamy i kazał jej oddać mu swój komputer. A reszta to już tylko historia. Zobaczcie sami.
So you need to get up.
Get up?
Yeah.
No, I'm checking my email.
Mom, there's a Duos Cup I need to play.
No, here, play on this.
No, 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 this.
Mamo, ale nie obchodzi mnie to, co teraz robisz. Ja po prostu chcę i tyle. Jestem oburzonym i rozpieszczonym dzieciakiem, dlatego masz się mnie słuchać.
No.
Yes.
No. I'm checking my email and I have to do some banking.
Mom, there's a Duos. There's a Duos.
Just try it.
No, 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 no.
No, no, watch my stop.
No, there's a Duos Cup. There's a Duos Cup.
Vincent, will you stop?
Ja nie mam pojęcia, co to jest w ogóle za rodzinka śmieszna. Mama to sobie tam dosłownie daje na głowę włazić.
I don't care if there's a dual thing. Go use that.
Is it charged?
I don't know. You're the one that used it last.
Waiting, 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 waiting. Mom, I have to play.
A syneczek nawet nie próbował ładować tego laptopa, no bo nigdzie nie widać podłączonego kabla, tylko po prostu stwierdził, że jest on już zepsuty. Brawo, brawo, Sherlocku. Dlatego wpadł na bardzo błyskotliwy pomysł i postanowił go naprawić.
Mom! Mom, your computer doesn't work.
No i brawo, tak się właśnie naprawia laptopy. Może swój komputer ci przyniosę, bo słuchaj, grzeje się jakoś tak trochę, to byś mi go naprawił w jakiś dobry sposób i w dobrej cenie.
Okay, maybe you have to charge it.
No!
Vincent, Vince.
Mom, I need to play!
Let me
I need to play.
200 IQ, rozładowany laptop, to znaczy, że jest zepsuty, to mogę go rozwalić, tak? No brawo!
stop slamming it. I'm gonna pay a couple bills.
No!
I just checked my email.
I need to play now! Now.
Don't.
Okay? Now your computer's broken, so I can't play on it, okay? So now I'm playing on your... Move! Move! Move!
Jeszcze potrafi krowę udawać, ciekawe jeszcze jakie ma talenty. To zdecydowanie lepiej mu wychodzi, a nawet widzę jakieś podobieństwo.
Okay, now the dog's gonna be eating that. That's not good. Vincent.
Matka tam jeszcze klawisze od klawiatury zbiera z ziemi z nadzieją, że to się jakoś da wyklepać, ale niestety to już zepsuło się na amen. Tytuł Poppy Playtime'owego dzbana roku chyba mamy już rozstrzygnięty. I kolejnym szczęśliwcem, któremu udało się trafić do naszego odcinka, jest ten gracz Poppy Playtime, któremu gra przysłoniła chyba trochę piątą klepkę.
Part 3.
Ja wiem, ja wszystko rozumiem, że Kissy Missy i Huggy Wuggy są parą i w ogóle, ale dlaczego wydaje on takie dziwne dźwięki? I później jeszcze wrzuca to do internetu?
Now my turn.
Nie wiem, czym wzorował się ten chłopak, ale mam nadzieję, że nie z podsłyszanych dźwięków od sypialni rodziców. Family friendly YouTuber Przemek Best Games. Tak czy inaczej, ja się nie czepiam, nie oceniam, ale za to wy możecie ocenić ten film, zostawiając łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. Lecimy po 700 tysięcy, a piosenka Disco Polo będzie już niedługo i uwaga, będzie naprawdę na co czekać. Jak wiecie, ludzie są różni, tak samo jak gracze Poppy Playtime. Jedni są spoko, a drudzy tak no troszeczkę mniej. I teraz trzymaj się mocno swojego siedzenia, bo to, co za chwilę zobaczysz, to jest po prostu beka przez duże B. Ten chłopak obiecał, że wyprowadzi swojego psa na spacer, jednak w tym czasie wolał grać w Poppy Playtime. Przyszedł jego ojciec, no i chłop się doigrał.
Hey, I thought I told you to pick up the dog poop in the backyard.
I did that.
No, you did not. I just stepped in dog.
Ale najlepsze w tym wszystkim jest to, że on mówił, że go wyprowadził. Normalnie pomnik mu powinni postawić, taki on grzeczny, no. Świecący przykład. Ale zaraz zobaczycie najlepszy dowód na to, że kłamał. I jeżeli teraz coś jecie, to ostrzegam was, wstrzymajcie się na chwilę, okej?
Look.
This is not cleaned up.
Yes, it is.
This is not cleaned up.
Well, maybe.
After this, I need you to wash the dog. I need you to clean your room.
No.
I need you to do your laundry. And if you can't handle all these chores, because that stupid laptop, it's your chore.
Stop!
You need
Za karę tatusiek kazał mu wykosić trawnik, wykąpać psa i posprzątać swój pokój. Ale miał także wybór, bo mógł rozwalić swojego laptopa i nie musiał robić nic. Wiem, no dziwne metody wychowawcze, ale nie wnikam, bo zaraz zobaczycie, jaki tam cyrk się odwalił.
Now you don't even have your own laptop. Now you don't have a laptop anymore. And now
No i cyk, cyk, pyk, laptopa nie ma, nie? Nie mam pojęcia, dlaczego on wolał go rozwalić, niż po prostu wykonać te wszystkie rzeczy. Czy to naprawdę było tego warte? Dla mnie to jest jakieś turbo dziwne.
you need to calm down. You need to calm down.
Jakie jeszcze okrzyki bojowe wydaje.
You already broke your laptop. You need to calm down. It's already broke. Oh my god. Oh my god. Oh. Oh my god. Oh. Oh my god. You have problems, kid.
A wy jaką decyzję byście podjęli? Wolelibyście ogarnąć te parę rzeczy, czy jednak zniszczyć swój komputer? Cały film oczywiście nie ma na celu nikogo urazić. A wy zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, wpadajcie na Insta, Discorda, link w opisie. Siema!